Także zabieramy się za kiosk. FotoKiosk. I trzeba zrobić do niego, słuchajcie, kabel. Zrobimy tak, kabel jest tutaj obcięty, a tu mam jakiś inny też obcięty, ale z wtyczką. To po prostu sobie połączymy te dwie końcóweczki, po prostu połączymy sobie i spróbujemy ten kiosk odpalić tak jak jest. On tu już stoi dwa tygodnie w suchym. On nie był jakiś mokry, coś nie. Także no zobaczymy. Spróbujemy go na razie odpalić, zobaczymy, czy to ruszy, czy też nie. No dobra. Kable na szybko, bez lutowania, skręcone tylko i zgrzane termokurczliwką, żeby po prostu tylko zobaczyć. Tutaj mamy wyłącznik, jest na zero. Podłączamy tu. Dobra, mamy zasilanie, teraz uwaga. Odpalamy. Nic się nie dzieje. To dobry znak. To to. Dobra, i tutaj jest wyłącznik zlokalizowałem. Odpaliło. Ale to nic, słuchajcie, nie widać. Dobra, ten dźwięk to by trzeba było... O. O, i teraz było słychać, że coś... O, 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 o. Co to jest taki długi dźwięk? Czy to nie jest procesor? Dobra, czyli mam trzy sekundowe przerwy. I sześć sekund mamy dźwięku. No dobra. Wyłączamy.
Dobra, wyłączył się. Czyli trzeba się dobrać, słuchajcie, do, do płyty głównej. Najpierw sprawdzę ten dźwięk. Nie wiem dlaczego wydaje mi się, że to procesor, ale mogę nie pamiętać. Dobrze. Dobra. Idę sprawdzić, co to za dźwięki. Dobra, podłączenie tego tutaj czytnika U S B. G N D jest na dole. Jedno i drugie tak samo widzę jest. Dobra, i co to jest to pierwsze U S B? U S B. A drugie pokazuje, nie pokazuje U S B, a drugie pewnie też U S B. Nie. Card Reader. Czyli tak. Czyli tak. U S B jest od prawej strony, od wewnętrznej strony płyty głównej, a Card Reader jest po zewnętrznej. Na samej górze podłączone. Tak. Tak. Na dole mamy wystający pin jeden. Dobra. Co tutaj, jak to jest? Dłuższy, krótszy. Dobra. Odłączamy w takim razie. Dobra. G N D jakby nie było podłączone. Dobra. Gdzie mamy śrubki jeszcze? U góry mamy raz, dwa, trzy śrubki jeszcze do odkręcenia i płyta będzie wyciągnięta. Dobra.